Tym razem to dwa zdania. Ja, korzystając, że tak Państwa dużo tutaj jest, chciałam takie oświadczenie jakby jako przedstawiciel rodziny Mieczysława Dziemieszkiewicza i Romana, całej rodziny Dziemieszkiewiczów, że ukazują się w internecie różne listy, znaczy oświadczenia, listy, pisma, jakby zabiera głos w dyskusji, które ludzie podpisują się rodzina Dziemieszkiewiczów albo rodzina Roja. I chciałam powiedzieć i negatywne, krytykujące ten film i jeszcze kładące kłody pod nogi pana Zalewskiego. To chciałam powiedzieć, że na pewno jest to po prostu metoda działania podstępna, bo nigdy nikt z mojej rodziny, jeden jest odłam jakby tej rodziny, mieszka w Makowie, drugi odłam, brat, syn najmłodszego brata, dwóch synów najmłodszego brata mieszka w Zambrowie i na pewno nikt z naszej rodziny takich listów czy takiej krytyki filmu nie umieszczał w internecie. No, trudna walka jest, prawda, jeśli ktoś się podpisuje rodzina Roja, krytykuje, miesza z błotem pana Zalewskiego i się podpisuje rodzina Roja.